Witaj, miłośniku motocyklowej przygody. Dzisiaj zabieram Cię w podróż do serca Rumunii, krainy krętych dróg, monumentalnych gór i nieoczekiwanych spotkań. Czekają nas niezapomniane widoki i emocje. Chwytaj więc mocno kierownicę lub rozsiądź się na miejscu pasażera. Ja jestem RAFTOR. Jedziemy.
Tu byśmy tą drogą wyjechali chyba.
No. Jedziemy. Nasza rumuńska przygoda jeszcze się nie kończy, ale o ile do tej pory jechaliśmy w kierunku południowym, tak teraz, po zjechaniu ze strategiki, kierujemy nasze koła na północ. A jeśli na północ, no to wiadomo, z każdym kilometrem będziemy bliżej domu. Muszę przyznać, że lepszej pogody na ten trip nie mogliśmy sobie wymarzyć. Dni są ciepłe, niebo jest błękitne i jak do tej pory ani raz nie padało. Opony kleją, maszyny się nie psują, na asfalt też nie możemy narzekać. Jedyna usterka, którą cały czas mam gdzieś z tyłu głowy, to nieszczelność dętki w tylnym kole motocykla mojego kolegi. Jedno jest pewne, jeśli nie dzisiaj, to najpóźniej jutro trzeba będzie tą dętkę wymienić. Jak wspomniałem, pogoda jest piękna. Dzisiaj może nawet za piękna, a temperatura trochę daje nam się we znaki. Dużo pijemy, dlatego woda szybko się kończy, więc szukamy innej, alternatywnej metody, żeby się schłodzić. Szybki rzut okiem na mapy. Na nasze szczęście w tym rejonie Rumunii rzek nie brakuje. Czy kąpiel w ciuchach to dobry pomysł? Sprawdźmy to.
Aż tak? O kurde. To nie, to ja aż tak to nie.
Przecież to za moment będzie suche. Jest ciepło. Jest ciepło. A jak będzie dalej? Czas pokaże, czas pokaże.
A czas pokazał, że nie była to ostatnia rzeka, w której kąpaliśmy się tego dnia. Swoją drogą bardzo miło wspominam te kąpiele na dziko. Polecam każdemu.
Uff. Pokonałem niedźwiedzia.
Dzień chyli się ku końcowi. Syci wrażeń, wykąpani, ale głodni strawy, pomału zaczynamy szukać miejsca na dzisiejszy nocleg. Póki co spanie na dziko w Rumunii jest dozwolone, a miejsc do dzikiego biwakowania nie brakuje, więc rzut okiem na okoliczne wzgórza i miejsce na biwak wytypowane. W przeciwieństwie do zatłoczonych hoteli, tutaj możesz wybierać sobie do woli. Widok na poranny wschód słońca, a może wieczorny czerwony zachód. Dzisiaj wybraliśmy zachód. Wystarczy tylko wjechać na wzgórze, rozbić namioty i można podziwiać. Ostatni etap naszej dzisiejszej podróży i dotrzemy do celu. Na nagraniu tego nie widać, ale mieliśmy trochę pod górkę. Opona Mitas E zero dziewięć Dakar spisywała się świetnie i nie tylko na strategice, ale również i tutaj.
Myślę, że to właśnie tu. Także tak. Niniejszym piątą noc w Rumunii. Wróć. Piątą noc na tym tripie. Śpimy w tym miejscu. Myślę, że miejsce równie fajne i piękne. Z ładnym widoczkiem. Niestety zaczyna boleć mnie oko. Nie wiem, co się stało. Zobaczę, czy mam krople. Ale to potem, bo najpierw trzeba rozbić obozowisko.
Ooh. Farewell, my love, we'll be together soon. I'm resting with the angels, they call on me to you. Realize, my dear, we'll see each other soon. We'll meet up in the heavens, wait alone for you. Oh, I have them say, the angels are calling me back home. Good night, my dear, but still we world's hard. Keep me in your praise and never be apart. Take heed, sweet love, we'll never
Tak, to właśnie dzisiaj. Dzisiaj ostatni dzień naszej przygody.
waiting from the heavens, keep us safe.
Jeszcze jedna noc w namiocie, a jutro Polska. Lecz zanim wrócimy do kraju, wymienimy uszkodzoną dętkę w Benelli i przeżyjemy ciekawe doświadczenie na granicy.
Say, the angels come to me.
Więc szukamy asfaltu i jak to mówią, komu w drogę, temu kopa.
And when the trumpets play the Angel, you carry me back home. Ooh. Oh, them say, the angels call me to me. And when the trumpets play, the angels will carry me back home. Ooh, ooh, they calling me back home.
Drogą o oznaczeniu E siedemdziesiąt dziewięć lecimy w kierunku miejscowości Oradea, bo to właśnie tam chcemy przekroczyć granicę. Tylna dętka w Benelli zasłużyła już na wieczne odpoczywanie, więc zanim przekroczymy granicę państwa, poszukamy wulkanizatora. Jak to mówią, koniec języka za przewodnika, a przewodnikiem i częstym pomocnikiem okazuje się dla nas po prostu tłumacz Google'a. Więc już w pierwszym miasteczku, do którego wjeżdżamy, udaje nam się znaleźć odpowiedni warsztat.
I translate, okay? To the Roman.
Czekaj, powiem mu. Mówiłeś?
Uh, we want to change the
Jeśli jest taka potrzeba, to koło możemy zdemontować we własnym zakresie, bo mamy narzędzia.
Am dori să înlocuim camera interioară din roata motocicletei, dar dacă este necesar, putem demonta singuri roata pentru că avem sculele.
Dętka wymieniona, a mój kolega na Benelli jakby dostał skrzydeł. Tak na marginesie, wymiana dętki w motocyklu w Rumunii kosztowała nas tylko sześć euro. Na dodatek pracownik powiedział, że jeśli nie mamy takiej kwoty, to usługa będzie za darmo. Postawa godna naśladowania, lecz przykro mi to mówić, ale w naszym kraju raczej nierealne. Tymczasem szybko zbliżamy się do granicy z Węgrami. Jeszcze tylko ostatnia prosta i... no właśnie, zobaczcie sami.
Jesteśmy na przejściu granicznym Rumunia-Węgry. Przejeżdżamy z Rumunii na stronę węgierską i okazało się, że towarzysz mojej podróży nie zabrał dowodu rejestracyjnego od motocykla, takiego papierowego, i zawrócili nas. Powiedzieli, że bez tego dokumentu do Węgier nie wjedziemy, więc warto pamiętać o dowodzie rejestracyjnym, a za chwilę się okaże, czy dokument elektroniczny będzie akceptowalny, nie przejdzie.
Nie przejdzie.
Dokument elektroniczny nieważny. Także woź ze sobą dokument papierowy.
W tej sytuacji byliśmy zmuszeni wdrożyć plan B i pojechaliśmy na sąsiednie przejście, na którym celnik okazał się bardziej tolerancyjny. Jednak procedura dokładnego sprawdzenia wszystkich danych przez europejski system kontroli granicznej kosztowała mojego kolegę kilkadziesiąt euro. Jestem pewien, że od dzisiaj już zawsze będzie woził ze sobą papierowy dowód rejestracyjny, do czego Ciebie również zachęcam. A my jesteśmy już na Słowacji. Kolejny dzień pomału dobiega końca, więc podobnie jak w dniach poprzednich, pora poszukać miejsca na nocleg. Ostatni nocleg na tej wyprawie również będzie na dziko. Jednak jesteśmy na Słowacji, a nie w Rumunii, więc nie mamy pewności, czy aby nasze dzikie obozowisko będzie legalne. I może nie powinienem tego mówić publicznie, ale ktoś kiedyś powiedział, że jeśli zawsze będziesz robić to, co legalne, to nigdy nie przeżyjesz prawdziwej przygody. Ile w tym prawdy?
Ocena i decyzja należą do Ciebie. My, trochę zdesperowani, bo nie chcielibyśmy rozbijać namiotów po ciemku, podjęliśmy decyzję, że rozbijamy się w pierwszym lepszym, dogodnym do tego miejscu. A droga doprowadziła nas na szczyt góry. Góry wyższej niż bym się tego spodziewał. Ale widok, jaki nam zaoferowała, był na tyle dobry, że postanowiliśmy zostać pomimo braku pewności, czy możemy w ogóle przebywać w tym miejscu.
Obawiam się tylko, że jesteśmy w Parku Narodowym. Ale widok czaderski. A sprawdzisz pogodę? No i czy nie będzie padać, bo jakaś dziwna chmura nad nami.
To był świetny trip. Przejechaliśmy trzy tysiące kilometrów. Widzieliśmy piękne miejsca, ale też nauczyliśmy się kilku bardzo ważnych rzeczy. Nasza motocyklowa wyprawa do Rumunii pokazała nam, że prawdziwa przygoda zaczyna się tam, gdzie kończy się komfort. Czasami najtrudniejszy jest pierwszy krok. Czasami najtrudniejszym wyzwaniem jest wyjechanie za bramę własnego podwórka. Gdy pokonasz tę barierę, później będzie już tylko z górki. Podczas tej wyprawy kilka razy mówiłem, że kilometry same się nie zrobią, ale dziś z perspektywy czasu widzę, że kilometry zrobiły się same. Wystarczyło tylko podjąć wyzwanie i wyjechać za bramę.
Dlatego jeśli jeszcze się wahasz, to już dzisiaj zacznij planować, a kiedy nadejdzie odpowiedni czas, wsiadaj na motocykl i ruszaj w drogę. Raftor w trasie. Podróże A D V.